Ten złoty medal z pucharu, myślę, że mogę to uznać jako odkucie się za Mistrzostwa Polski.
Ile walk musiałeś stoczyć, by, by to złoto u ciebie zawisło na szyi?
Dobrze jest właśnie też pokazać, że nasza płeć też może boksować.
No moim zdaniem bardzo wysoki poziom, bo to był międzynarodowy puchar.
Te sukcesy na pewno będą ciągnęły do kolejnych sukcesów. No i cieszymy się również, że zostaliśmy pierwszą drużyną w kategorii U siedemnaście kobiet z całej Polski.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Dzień dobry z Akademii Boksu w Lisiej Górze, bo jak widzicie tutaj, może nawet tak dobrze nie widać, ale jest tutaj, jest tutaj pierwsze miejsce Międzynarodowy Puchar Polski w boksie, kategoria U siedemnaście kobiet. Amelia Stelmach, dzień dobry.
Cześć Karol.
Dzień dobry pani Złota Pucharowiczko.
Dzień dobry, hej.
Jak się mamy?
Super, jej, mega się cieszę.
Wyruszyliście całą grupką tu z trenerem Adamem Wójcikiem na ten Puchar Polski. Takie twoje ogólne wrażenie, nawet patrząc na, na cały wyjazd, na to, jak się po prostu tam boksowało.
Boksowało tam się dobrze, no droga no dosyć długa, ale pojechaliśmy po to, co po... O Jezus Maria, zestresowałam się.
Nie stresuj się, nie ma się czym stresować. Pojechaliście po?
Pojechaliśmy po medale, mm, udało się przywieźć trzy medale, no Jezus.
No dobrze, dobrze, czyli tak, pod, u ciebie na szyi jest złoty medal, u Izy srebro, u Oli brąz, czyli tak naprawdę zdominowałyście Puchar U siedemnaście, tak?
Bro. Tak, tak.
No dobra, a powiedz, jak to wyglądało pod kątem takim, ile walk musiałeś stoczyć, by, by to złoto u ciebie e, zawisło na szyi? Czy była duża konkurencja, e, czy było dużo dziewcząt ogólnie, jaka, jaka ta, jak ta droga wyglądała do, do tego złota?
Ja musiałam przewalczyć, przewalczyć trzy walki, wszystkie no oczywiście wygrałam. Yy,
Jaki to jest, to są trzy rundy po dwie minuty, tak?
po trzy minuty już.
Po trzy minuty, tak?
W naszej kategorii wiekowej już trzy minuty.
Okej, czyli dłużej niż Mike Tyson z Jake'em Paulem.
<laughs> No.
I to trzy walki jeszcze do tego.
No, trzy walki.
No dobra, czyli przewalczyłaś trzy pojedynki, które finalnie dały ci złoto. Ten ostatni, finałowy, to była najtrudniejsza walka, bo wiemy, że czasami ta drabinka różnie może pokierować, nie?
Nie, myślę, że najtrudniejszy miałam swój półfinał. Yy, zgadzam się tutaj ze słowami trenera Adama. Myślę, że mój półfinał to był już mój finał. No niestety musiałam walczyć z moją dobrą znajomą, ale no to jest po prostu taki jest sport.
W boksie nie ma sentymentów.
<laughs> No.
No dobra, no jak przetrwałaś już ten ciężki półfinał, to, to z jakim nastawieniem wychodziłaś do, do tej ostatniej walki?
Nastawienie bojowe. No akurat, no fakt, no stresu trochę było, ale podbudowałam się, podbudowały mnie koleżanki z klubu, trener Adam też mnie podbudował. Nastawienie było dobre.
Patrząc na to, jak wygląda teraz aktualnie boks, to, że Julia Szeremeta zdobyła medal na, na olimpiadzie, to, że jest bardzo dużo dziewcząt ogólnie trenujących boks, to pokazuje, że to pięściarstwo w Polsce właśnie płci pięknej chyba ma się dobrze.
Yy, tak, myślę, że yy, dobrze jest właśnie też pokazać, że nasza płeć też yy, może boksować. Yy, zachęcam też dziewczyny, żebyście się nie bały boksować, bo no można tutaj się wyluzować. Nie wiem, z mojej strony to można się wyluzować, można się wyciszyć. I no po prostu zachęcam do tego, a
Czyli takich obdzierać się z boks ze złych emocji, mogę zrozumieć, tak to?
tak.
Okej, czyli mimo, że jest ciężka praca, to, to finalnie to wyciąga to, co najgorsze, tak?
Tak.
No dobrze, a trener jak, jak reagował na was, na medalistki, jak, jak ten cały, bo to dobrych kilka dni byliście tam.
Byliśmy tam, no zawody były od poniedziałku do soboty, w sobotę były właśnie finały. Trener Adam myślę, że jest zadowolony, zawsze nas, tak jak zawsze właśnie wspiera nas, zawsze w nas wierzy. No, daje cenne wskazówki właśnie po to, żeby iść do przodu i wywalczyć to, co, to, co mamy wywalczyć.
Ten, można powiedzieć, że w takim razie udanie kończycie rok, bo chyba jeszcze wiem, że w Krakowie coś szykuje się w grudniu, ale patrząc na to, no to kończymy już dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc fajnie, że ten medal zdobyty, nie?
No, sezon kończy się powoli, fajnie go zakończyłam. Z mojej perspektywy fajnie go zakończyłam, jestem bardzo z siebie dumna. W grudniu jest jeszcze turniej o Złotą Rękawicę Wisły. No niestety tam raczej tylko chłopaki walczą, ale oczywiście, że może tam zawitam, raczej tam zawitam.
Mhm. Kibicować, tak?
Jasne.
Cały rok był udany u ciebie?
Nie cały. W czerwcu no, trochę nie powiodły mi się Mistrzostwa Polski, także ten złoty medal z Pucharu myślę, że mogę to uznać jako odkucie się za Mistrzostwa Polski. Także
Okej, czyli taka sportowa złość, widzisz, pociągnęła ci do tego, żeby, żeby zrobić to, to złoto na Pucharze Polski.
jasne, tak.
Amelia Stelmach w takim razie, kolejna z Akademii Boksu, która poszerza tę dużą już gablotę e, odznaczeń, sukcesów podopiecznych trenera Adama Wójcika. Gratuluję, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No i kolejna z medalistek, jeśli chodzi o Puchar Polski U siedemnaście w Sokółce w tym roku, Ola Turaj, brązowa medalistka, dzień dobry.
Dzień dobry.
Udany to był wyjazd dla Akademii Boksu, patrząc na to, ile medali z tej Sokółki przywieźliście. No i, i takie chyba kolejne bardzo cenne doświadczenie i pokazanie, że no, ta Akademia Boksu ma kim i czym boksować.
Dokładnie tak. Jeszcze na dodatek zdobyliśmy w selekcji drużynowej pierwsze miejsce ze wszystkich e, klubów i tak dalej, więc to jest też naprawdę bardzo duże osiągnięcie.
Mhm.
I no, jestem z nas wszystkich bardzo dumna.
Właśnie, ja też nie podpytywałem o to Amelii, tam skupiliśmy się jakby też bezpośrednio na jej złotym medalu, ale to, że właśnie wy, czyli ty, brąz, Iza srebro i Amelia złoto, to finalnie wam właśnie pozwoliło być na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o hierarchię kobiet ogólnie na całym pucharze, więc to też jest taka big thing.
Tak, tak, zgadza się. <laughs> Dokładnie, zgadza się.
Jak wyglądała ta współpraca na co dzień? Jak ogólnie cały ten okres minął, bo byliście tam w Sokółce kilka ładnych dni?
Tak, tak.
Opowiedz trochę.
No w sumie to wyglądało tak, że głównie odpoczywaliśmy, bo to jednak jest spory wysiłek, yy, zwłaszcza jak yy, jest z dnia na dzień walka, więc trzeba wypoczywać i nie ma za bardzo też czasu, żeby bardziej gdzieś yy, wychodzić, yy, ale no yy, głównie, głównie regeneracja, jedzenie, no i w sumie taka mała integracja też z innymi klubami, jak byliśmy już na tej hali, to porozmawiało się z jednym czy tam drugim klubem i, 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 no i ogólnie w porządku było.
Czyli regeneracja po prostu, udana regeneracja.
No ale to głównie regeneracja, stawialiśmy na regenerację.
Poziom, jeśli chodzi o, o to, co obserwowałeś też w ringu i u chłopców, i u dziewcząt, jak określisz?
No moim zdaniem bardzo wysoki poziom, bo z tego co słyszałam, jak, bo to było z różnych, bo to był międzynarodowy puchar i byli też z Anglii, z Litwy y, uczestnicy i naprawdę wicemistrzowie Europy, to już jest naprawdę bardzo wysoki poziom i naprawdę jak, o, jak oglądałam właśnie te niektóre y, walki, to naprawdę mega szacun.
Twoja postawa, jakbyś określiła, jakie walki stoczyłaś, jak to wyglądało, opowiedz.
No, zdobyłam brązowy medal i ja się osobiście bardzo z niego cieszę, bo no, to było kiedyś moje marzenie, żeby w ogóle y, stanąć na tym podium, więc myślę, że jak na ten moment brązowy medal jest naprawdę dobry, nie mam czego się wstydzić.
Mhm.
Oczywiście mierzę wyżej, <laughs> nie ma tak, że się zatrzymuję w miejscu i do przodu.
Plany w takim razie teraz na najbliższy, nie wiem, koniec roku, ten okres, jak to będzie wyglądało?
I to koniec roku, tak jak tu Amelia też wspominała, rękawica, właśnie złota rękawica Wisły w Krakowie. Może też odwiedzę, <laughs> jeżeli się uda. No a na przyszły rok, no to tak już prędzej, nie? Bo to już koniec sezonu i, i no w sumie już nie ma żadnych bardziej jakichś takich imprez większych.
A cały rok udany był dla ciebie?
No były wzloty i upadki, ale zawsze gdzieś yy, myślę, że to jest progres. Yy, że każda walka i każde wejście do ringu jest jako doświadczenie duże. I mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie tego więcej.
Ola Turaj, brązowa medalistka Pucharu Polski U siedemnaście w Sokółce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No i oczywiście, szanowni widzowie, nie mogłoby zabraknąć trenera Adama Wójcika, który przez cały tutaj tydzień musiał zamknąć akademię, nie dopuszczał nikogo do ringu, nie wolno było trenować, bo wszystkie myśli, siły, power, energia było skierowane na Puchar Polski U siedemnaście w Sokółce. No i proszę bardzo, trzy medale przywiezione, gratulacje.
Wolno było trenować. Dominik prowadził treningi.
Żartuję oczywiście, są ludzie do zastąpienia,
Każdego można zastąpić.
Każdego można zastąpić na, nawet na kilka dni. Oczywiście ja żartuję, wiesz o tym, Adam, ale mm, faktycznie widać było u ciebie takie skupienie i, i chyba to był ważny puchar dla ciebie, dla Akademii, dla twoich podopiecznych, bo oprócz tu trzech dziewczyn, czyli Izy, Amelii i Oli, był jeszcze też Dawid Pańkowski z wami. I mocna grupa, dużo od was to na pewno energii i zdrowia kosztowało.
Na pewno kosztowało nas to wiele zdrowia i wiele takiego, takie... No skupiliśmy się na tym pucharze, to dziewczyny miały się odkuć, odkuły się jak było widać. Amelka wspięła się na wyżyny. No ja wiedziałem, że stadion było już od samego początku, żeby zdobyć złoto. Iza, gdyby nie, no tak brzydko mówiąc, kobiece dni, to pewnie również miałaby złoto z tą zawodniczką, z którą boksowała w finale trzy tygodnie, zaledwie trzy tygodnie wcześniej wygrała, no może nie do jednej bramki, ale wygrała, bardzo tak po dobrej walce wygrała. A okazało się, że finał Pucharu Polski po prostu, no, dyspozycja dnia, tak, zadecydowała. Ola, która zaboksowała niesamowicie, ambitnie z brązową medalistką Mistrzostw Europy. No także jestem bardzo zadowolony i cieszę się bardzo, że, że mamy w klubie takie dziewczyny i, i również stawiam na chłopaków, nawet tam na mediach społecznościowych zażartowałem, że wymienię cztery mocne dziewczyny za jednego mocnego chłopaka, tak? No ale to oczywiście żart, mamy również mocnych chłopaków, na których będę stawiać i, i no tak jak widziałeś, odstawiliśmy nawet ten boks zawodowy, mieliśmy kilka propozycji walk za granicą i odstawiłem to z myślą o tych dziewczynach przede wszystkim.
To też taki ważny aspekt na końcu tego sezonu, no bo mamy już koniec listopada, więc to była na pewno ważna impreza w Sokółce. I tak jak wspominała Amelia czy Ola, że była to szansa na odkucie się po tych mistrzostwach Polski, czyli jakby lekcja z tych nieudanych mistrzostw Polski wyciągnięta.
Dokładnie tak, to była lekcja dla naszych dziewczyn, które no, po prostu musiały w siebie uwierzyć. Teraz te sukcesy na pewno będą ciąg- ciągnęły do kolejnych sukcesów. No i cieszymy się również, że zostaliśmy pierwszą drużyną w kategorii U siedemnaście kobiet z całej Polski, który, który, z drużyn, które, spośród których występowały tutaj na Pucharze Polski w Sokółce. Także to jest dla nas ogromny sukces i jest się z czego cieszyć, ponieważ no, jak pokazuje ten poziom, duży poziom, trzy medale wystarczyły, żeby zająć tą pierwszą pozycję.
To y, też jest fajne, że, że cały czas ta gablota w jakiś sposób się powiększa i, i ci zawodnicy, że tak brzydko powiem, nie wypalają się po jakimś czasie, po jednym sukcesie, tylko, tylko jest kontynuacja, są kolejne jakieś zdobycze, trofea, więc to świadczy o tym, że, no, że Akademia Boksu tutaj w Lisiej Górze ma rację bytu. To nie tylko rekreacyjnie, fitnessowo, ale też patrząc pod kątem stricte sportowym.
No na pewno tak, wiesz co, rozwijamy się Dla mnie osobiście nie zależy mi tak bardzo na medalach, jak na tych, na tych dzieciach tutaj, na tej młodzieży. Oni są tutaj na pierwszym miejscu i czy oni zdobędą medal, czy nie zdobędą. Jeśli ktoś w, będzie się wspinać na swoje wyżyny i, i pokona e, samego siebie i po prostu wygra z czymś, o czym nie muszę tutaj mówić do kamer, i, i po prostu nawet wystąpi i, i nie wiem, stoczy fajną walkę, to nieraz jestem bardziej zadowolony niż z jakiegoś większego medalu, złotego medalu, no bo znam historię każdego tutaj z tych dzieci, z tej, z tych, z tej młodzieży naszej. Każdego tutaj, każdego tutaj bardzo szanuję i, i trzymam za każdego bardzo mocno kciuki.
Cały rok udany? No mimo, że jeszcze nie kończymy, jeszcze na pewno.
Mógłbym powiedzieć, że jeszcze, jeszcze się rok nie skończył, jeszcze mamy kilka, tutaj jest turniej o złotą rękawicę, tutaj będziemy musieli zobaczyć, kogo, kogo tutaj wytypuję i, i, i wyślę na tą złotą rękawicę. No jeszcze się rok nie skończył. No, planujemy również mecz, być może jeszcze w tym roku Polska-Węgry, także chciałbym, żeby nasza młodzież się rozwijała i stawiam tutaj mocno. Zaczniemy robić takie mecze międzynarodowe, na których na pewno będą się rozwijać i otworzy im to drogę na, do boksu takiego światowego.
Adam Wójcik zadowolony po Pucharze Polski U siedemnaście w Sokółce. No w końcu trzy medale doskoczyły do gabloty. Trenerze, dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.